Demon rodzący się z potępionej duszy. To jest Project Slavic, a dziś porozmawiamy o wisielcu. Pewnie niektórych z Was zastanawiało, skąd wzięły się demony słowiańskie. Niestety odpowiedź jest na tyle zawiła, że nie da się odpowiedzieć na nią jednoznacznie. Po prostu pochodzenia niektórych demonów nie dało się wyjaśnić. Niekiedy stawały się nimi zdegradowane bóstwa, lecz ich znaczną częścią byli zwykli ludzie. Wszystko opierało się na śmierci. Kryterium, które należało spełnić, by stać się nim, była przede wszystkim klątwa, niegodny pochówek bądź jego brak, a także ciężki los ofiary podczas życia. Wisielec powstał z osoby powieszonej w ramach kary, bądź osoby, która popełniła samobójstwo. Oba te przypadki były potępiane. Pierwszy za złamanie prawa, drugi za świadome odebranie sobie życia. Zwłoki nigdy nie zostały należycie pochowane. Wisielec opisywany był jako wychudzona zjawa. Jego szyję oplatał sznur, bądź trzymał go w ręku. Na jego twarzy można było zauważyć wywalony bezwładnie jęzor, a także oczy wywinięte do białek. Często wracał na miejsce swojej śmierci, gdzie huśtał się na sznurze bądź na belkach stodoły, a także siedział i lamentował. Dawniej wierzono, że ciało wisielca przynosi nieszczęście. Wszystko, co wokół niego się znajdowało, było skażone. Ludzie panicznie bali się go i brzydzili. Dlatego rósł problem z pochówkiem. Najczęściej obligowano do tego osoby przyjezdne, które mogły zakopać go z dala od miejsc zamieszkania, na rozdrożach dróg, bądź w bardziej nieprzyjemny sposób podrzucić go do innej wsi. Mimo że wisielec utożsamiany był z nieszczęściem, można było mieć z niego korzyści. Może nie do końca z samego demona, lecz z jego atrybutu. Sznur posiadał magiczne zdolności, które wiązały człowieka z danym miejscem, a także dawały mu szczęście. Często karczmarze dorzucali jego nitki do piwa, by zyskać stałych klientów. Z mojej strony to na tyle. To materiał o wisielcu. Slawa!